Trzecia grupa czynników, które ograniczają naszą wolną wolę, jeżeli taka w ogóle jest, zaraz spróbuję Państwu pokazać, że nie zostaje w ogóle miejsca na coś takiego jak wolna wola, to jest to, że nasze myślenie jest w mózgu. Niektórzy mówią, nasze myślenie jest mózgiem, albo że mózg produkuje myślenie. Co najmniej w mózgu, jeżeli nawet nie założymy materialistycznie, bo nie jestem materialistą, nie zakładajmy, że mózg jest tym, co tak naprawdę myśli, ale co najmniej są korelaty wszystkiego, co myślimy w mózgu. To znaczy naukowcy mogą przyczepić nam różne kable i jak będziemy myśleć różne rzeczy i będziemy podejmować decyzje, to różne części mózgu się świecą. To oczywiście nie jest dowód, że to, co się dzieje w mózgu, jest przyczyną tego, co się dzieje, ale z kolei eksperymenty, które zapoczątkował Benjamin Libet, pokazują, że to, co się dzieje w mózgu, poprzedza to, co jest naszym świadomym wyborem. To oczywiście dalej nie przesądza, że to nasze wybory są spowodowane, zdeterminowane tym, co się dzieje w mózgu, ale na to wskazuje. Michał powiedział, że nie możemy się pozbyć takiego poczucia, że mamy wolną wolę, że to jest niemożliwe. Otóż możemy się pozbyć, ja się pozbyłem, żyję bardzo sprawnie, bardzo dobrze i zachęcam Państwa, żebyście Państwo nie przesądzali, co kto może sobie, jak kto może sobie wyobrażać pewne rzeczy. Jeżeli ktoś ma taki defekt wyobraźni, że sobie nie potrafi sam czegoś wyobrazić, a ktoś mu mówi, że może, to proszę mu zaufać, bo prawdopodobnie tak jest. Jak to się dzieje? Prawdopodobnie wynika z tego czynnika mózgowego wynika to, że nie jesteśmy decydentami tego, co robimy, tylko jesteśmy tymi, którzy obserwują, stwierdzają, odczytują z aktywności mózgu tego, co jest naszymi decyzjami.